Dla każdej dodatniej liczby a iloraz a do potęgi minus 2,6 przez a do potęgi 1,3 jest równy. Musimy znać prawo działań na potęgach. Jak mamy na przykład a do potęgi m. Jeśli lekcja się podoba, zapraszam na mój kurs www.magia-matematyki.pl. Link znajdziesz w opisie. Podzielić przez a do potęgi n, to jest innymi słowy a do potęgi m odjąć n, czyli od górnego wykładnika odejmujemy dolny wykładnik. To samo prawo tutaj zastosujmy, czyli a do potęgi minus 2,6 podzielić przez a do potęgi 1,3 to będzie to samo co a do potęgi minus 2,6 odjąć 1,3. Minus 2,6 odjąć 1,3 to będzie a do potęgi minus 3,9. Odpowiedź A.
Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że lekcja się podobała. Jeśli tak, zachęcam do subskrypcji kanału. Zapraszam również na mój specjalny wideokurs. Link do niego znajdziesz w opisie filmu pod spodem oraz na mój fanpage facebook.com/mrciupi. Do zobaczenia.